Witajcie, tu Osti z Kości. Dziś odpudełkuję dla Was grę eight bit Box. Jak widzicie, jest to pierwsza generacja planszowych gier wideo. Gra wydawnictwa Dwa Pionki, czyli portal, wzorowana na konsolkach. Będziemy mieli kontrolery, będziemy mieli konsole, będziemy mieli nawet kartridże z grami. Ok, co mamy w środku? Mamy tu taką sobie owijkę, a tu już mamy faktyczne pudełko. Wszystko tu bardzo ładnie wygląda. Jest duże, troszkę sobie waży. Jedziemy dalej. W pudełku mamy trzy gry, trzy nasze kartridże z grami. Plus taki jeszcze tu wypełniacz, który zapowiada nam, że już wkrótce znajdziemy więcej, więcej kartridży, więcej gier. W grach mamy Pixoida, czyli jak widzimy grę wzorowaną na Pac-Manie. Będziemy próbować uciekać przed wirusami, bądź jako wirus będziemy łapać innych graczy. Dalej co mamy? Mamy sportową grę Stadion, gra licytacyjna. Co rundę mamy różne konkurencje. Zaraz oczywiście też otworzę, pokażę Wam, co znajduje się w środku, bo każdy ten cartridge to oczywiście osobna minigierka. No i mamy świetnie wyglądający Outspeed, czyli wyścigi z fajnymi rakietkami. Dalej w pudle mamy już oczywiście konsolę. Tak to ona tu wygląda. Konsolka ma, jak widać, sześć padów do grania. Reset, power. Widzicie, podłączamy ją standardowym przewodem do komputera. Mamy też wyjścia antenowe, wyjścia euro, pady. Pady, kontrolery, każdy w innym stylu. Mamy tu trzy ruchome elementy, kierunki, przyciski, cyferki. Tak jak mówię, każdy pad jest inny. Naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. W ogóle cała gra robi tak naprawdę ogromne wrażenie. Jeśli otworzymy sobie naszą konsolkę, to no nie znajdziemy tam żadnej płytki drukowanej. Znajdziemy natomiast kostki do gier.
Znajdziemy też mnóstwo kosteczek, kostek, znaczników. Ok, co mamy w poszczególnych kartridżach? Mamy kolejne elementy, są to proste gierki. Jak na razie każda z nich jest minimum od trzech graczy. Tu mamy Outspeed, czyli grę, w której będziemy planować ustawiać wyścig, planować, którą trasą będziemy się poruszać. Mamy w środku takie super trzy D pojazdy, żetony do zagrywania. Jak widzicie, trasy, gdzie będziemy musieli określić, w którą stronę się udamy, czy w lewo, czy w prawo. Fajne komiksowe graficzki, czyli, czyli to, co lubię. No tak jak mówiłem, pełno żetonów, pojeździków. No to już nie będę każdej gry tłumaczył, pokazywał, bo pewnie byśmy z godzinę potrzebowali. Co mamy dalej? Dalej mamy stadion, czyli cartridge z grą sportową. W każdej oczywiście grze. Instrukcja, wytłumaczenie, jak się gra. Jak widzicie, trochę tego tak naprawdę, mimo tak małej gierki, jest. No ale mamy nasze drużyny, punktację, medale do zdobycia. Ponownie, jak widzicie, fajna, dowcipna grafika. Tu mamy pakerka, który widać stosuje tylko same witaminki. Z drugiej strony mamy o, planszę do biegów, planszetki, planszetki, mnóstwo planszetek, zawody, koszykówka, łucznictwo. Tak naprawdę gierka licytacyjna. Mała, przyjemna, choć jak widać, mimo rozmiarów, trochę tego na tym kartridżu się zmieściło. Ostatnia z trzech gier to Pixoid, czyli zabawa w gonito. Ponownie instrukcja, jak do każdej gierki, nasze płytki scalone, nasza plansza, którą będziemy sobie rozkładać, po której za pomocą tych już przedtem pokazanych znaczników, kosteczek będziemy uciekać przed wirusami bądź jako O, będziemy sobie uciekać przed wirusami, bądź jako wirus już taki złośliwy będziemy gonić innych. Tu mamy ramkę, składamy sobie wielgachną planszę. No tak jak mówiłem, planujemy na padach swoje ruchy, uciekamy. No tak jak już pokazywałem, pady służą przede wszystkim do planowania swoich ruchów. Czyli decydujemy, jaką opcję wybieramy, jaką siłę, jaki ruch. Na bazie tego porównujemy to z tym, co wybrali przeciwnicy. Wykonujemy swoje akcje. No i patrzymy, co się nam zadziało. To tyle, jeśli chodzi o to rozpudełkowanie. Jak widzicie, gry leciutkie, imprezowe, ale podane naprawdę w rewelacyjny sposób. Świetny pomysł. No, czegoś takiego jeszcze naprawdę nie widziałem. Warto mieć taką gierkę w swojej kolekcji. To by było na teraz wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam jak zawsze na nasze wydarzenia do naszych klubów, gdzie tą, jak i wiele innych gier możecie sobie przetestować. A teraz to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.